21 czerwca odbywa się bal zorganizowany przez członków Szkolnego Koła Caritas.
Wrzuceni są w świat i wrzuceni są w siebie. O, wszyscy pod niebem. Czy będziesz żyć tak jak Pan lub gdzieś pod płotem i sam? O, tego nie wiesz.
Aula Nikolaj została przyozdobiona i czekała na gości.
Pośród gór czy może miast wielkich.
Co sądzi pan o organizacji takiego balu?
Pani redaktor, myślę, że pomysł i to przedsięwzięcie organizacji takiego balu jest bardzo ciekawym pomysłem i ciekawym przedsięwzięciem. Ja myślę, że gratuluję tego pomysłu i gratuluję, że po raz chyba pierwszy organizowany jest właśnie bal Szkolnego Koła Caritas i myślę, że dopiero się ten bal rozpoczyna, natomiast myślę, że wspomnienia, refleksje i zadowolenie przyjdzie dopiero po zakończonym balu, ale cieszę się i bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na pierwszy bal Szkolnego Koła Caritas.
Dziękuję bardzo.
Bal rozpoczął się od podziękowania wszystkim osobom za ich pomoc oraz podsumowania rocznej działalności Szkolnego Koła Caritas.
Czy podoba się księdzu pomysł organizacji takiej gali?
Jestem pod ogromnym wrażeniem. Jest to znakomity pomysł, a jestem pod wrażeniem dlatego, że przecież ja znam realia i działalność szkolnych kół Caritas i to od podszewki, bo gdy zaczynałem pracę w Caritas kilkanaście lat temu, to powoływaliśmy pierwsze szkolne koła Caritas w diecezji, w różnych parafiach, w różnych szkołach. I te szkolne koła, można powiedzieć, że tak wraz ze mną z Caritasem wzrastały. Więc ich działalność, ich praca, ich funkcjonowanie, ich formacja, fantastyczne pomysły są mi znane. Ale nie ukrywam, że po raz pierwszy jestem na balu szkolnego koła Caritas. Znakomity pomysł, bardzo się cieszę, że coś takiego jest, bo kiedy pracujemy, kiedy dajemy z siebie, to dajemy na maksa, a potem jest czas, żeby cieszyć się tym, co zrobiliśmy i wspólnie się radować i bawić. Świetne.
Dziękuję bardzo.
Naprawdę, to jest kobieta wielkiego serca. Trzeba jej podziękować za jej otwartość i za to, że to ona bardzo często też wychodzi z inicjatywami, że nie musimy jej podpowiadać, ciągnąć, tylko to czasami tak naprawdę to ona nas mobilizuje do działania i do dzielenia się dobrem. Dziękujemy.
Ja zapewniam, że jest dokładnie odwrotnie, że tutaj moją inspiracją jest właśnie szkolne koło Caritas.
Bardzo wysoko stawiacie poprzeczkę dla nas, dla samorządu. Obiecujemy, będziemy dążyć do tego poziomu, starać się przynajmniej. Wasza praca w naszej ocenie, w ocenie właśnie młodzieży, z którą tak blisko współpracuję, jest naprawdę pracą niesamowitą i to jest słowo nie tylko ode mnie, ale właśnie w imieniu naszej młodzieży przekazuję wam to słowo. Bardzo, bardzo dziękujemy właśnie my, że nas inspirujecie. Obiecujemy, będziemy dążyć tak, jak wy dążycie, do samej góry. Wielkie wyrazy wdzięczności dla pani Agnieszki, z którą najbliżej chyba współpracujemy, za pomysły, za ciepło, za wyrozumiałość w niejednej sytuacji. Wielkie dzięki raz jeszcze. Także tutaj to dla was wdzięczność.
Wielki deszcz i przez płonący las przeprowadź mnie, jak wielka rzeka w płyniu ratuj mnie. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz i przez płonący.
No cóż, kochani, tu wszystko już zostało powiedziane. Żona by mi nie wybaczyła, prosiła, żeby wam przekazać, że wszystkich was pozdrawia, szczególnie tych psiako i kotolubnych. Tęskni za wami, żałuje, że nie może się spotykać. Żałuje tych wspólnych wyjazdów, że się nie odbywają do Borku i tak dalej. Natomiast ma nadzieję, że to wróci i wszystko będzie okej. Gratuluję pani Agnieszce, gratuluję księdzu Tomkowi. Jesteście wspaniali po prostu.
Za siódmą chmurą niejedną rzeką jest świat, co się tylko w nadziei mieści. Dla jednych w życiu bywa pociechą.
Jakie wartości czerpią młodzi ludzie z pomagania innym?
Może odpowiem tak na to pytanie, że ludzie młodzi, którzy pomagają, nabywają wartości, czyli stają się wartościowymi osobami. Co więcej, mogą zarażać innych także i właśnie swoim zachowaniem, swoim potencjałem, swoją dobrocią, właśnie przez to, że mają tą wartość w sobie. Każdy człowiek tak na dobrą sprawę może pomagać, a jeżeli to robią młodzi, to jest to takie naturalne, kiedy to właśnie takie zarażanie się czynieniem dobrem, więc automatycznie tych wartościowych osób staje się coraz więcej.
Co sądzi ksiądz o organizacji takiego balu?
Myślę, że to jest wspaniały pomysł. Jak tutaj też i zostało mocno podkreślone, jest to pierwszy bal na pewno w diecezji, ale też ja się zastanawiam, czy to nie jest pierwszy bal w ogóle w Polsce, taki bal Caritasu, więc myślę, że trzeba to kontynuować. Co więcej, patrząc na ludzi młodych, którzy piękni są, nie tylko dla tych strojów wieczorowych, nie tylko dla makijażów, ale przede wszystkim są piękni wewnętrznie i to widać na ich twarzach. Myślę, że warto to organizować i kontynuować, dlatego czuję się zaproszony na kolejny bal tutaj w tym miejscu.
Dziękuję bardzo, to wszystko. Podziękowania otrzymali również absolwenci pierwszego liceum ogólnokształcącego w Bochni.
Na czym polegała tegoroczna praca wolontariuszy w Caritas i czy mogłaby Pani ją krótko podsumować?
Krótko podsumować, no to po prostu jesteście wspaniali, tyle mogę powiedzieć. Natomiast na czym polegała nasza praca? No, staraliśmy się włączać w takie rzeczy, które robiliśmy dotychczas regularnie, w takie akcje, w takie zbiórki, które gdzieś tam w naszej tradycji naszej szkoły już są, ale też odpowiadaliśmy na taką potrzebę chwili, nie? To, że wybuchła wojna na Ukrainie, wzmogło na nas potrzebę tego, żeby pomagać uchodźcom. To, że dostaliśmy różne, nie wiem, propozycje czy prośby o wsparcie też było taką dla nas motywacją do tego, żeby niektóre akcje podejmować. Natomiast no, pewnie wszystkie nasze działania na filmie będą widoczne, ciężko jest o nich mówić tak szczegółowo. Jak chodzi o podsumowanie, no to dużo było takich rzeczy, których nie planowaliśmy, a które udało nam się zrobić i za to bardzo Wam wszystkim dziękuję. A myślę, że przede wszystkim no, to pomagało na tym, żeby dawać, że polegała ta nasza praca na tym, żeby dawać swoje serce, dawać swój czas, dawać siebie drugiemu człowiekowi, po prostu dzielić się tym, co mamy, nie tylko materialnie, ale właśnie tym, co mamy w sercu. To jest taka wartość dodana, myślę, że dla wszystkich bardzo cenna.
Dziękuję bardzo.
Skąd pomysł na organizację takiego wydarzenia?
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Po prostu podczas jednego ze spotkań ktoś rzucił pomysł balu i tak się to zaczęło.
Dziękuję bardzo.
Ja chciałam <laughs> wziąć głos w imieniu całego Szkolnego Koła Caritas i podziękować pani Agnieszce Katarzyńskiej i księdzu Tomaszowi Śpiewakowi za to, że byli przez ten cały rok dla nas takimi przewodnikami na drodze do czynienia dobra, za to, że pomogli nam odkrywać nasze mocne strony, cieszyli się z naszych sukcesów, a w trudnych chwilach zawsze nas wspierali. I za ten uśmiech i to ciepło, które zawsze od nich bije. Po prostu dziękujemy Wam za to.
To jest koniec początku. Dziękujemy, ta część oficjalna dzisiaj już dobiega do końca, ale tak naprawdę zaczyna się agapa, zaczyna się już to radowanie, cieszenie się i tak naprawdę zabawa. Pozostańcie razem z nami.
Więc chciałbym mocno pozdrowić wszystkich, którzy tworzą telewizję w liceum, waszych opiekunów, ale także i panią dyrektor. Dziękujemy za wsparcie finansowe i liczymy na więcej.
Dziękujemy bardzo.